Cześć, witajcie. Dzisiaj Zellerfeld ma dla Was przecudny zestaw trzech koszyków. Koszyki są metalowe w kolorze czarnym. Na naszej stronie internetowej znajdziecie również zestaw w kolorze srebrnym. Zobaczcie, jakie koszyki, misy w fajnym, designerskim, trójwymiarowym kształcie. Drobniutkie rąby, druci, druciki metalowe. Jest to malutka misa, średnia, przecudne, delikatne. Na pewno każda gospodyni domowa znajdzie odpowiednie zastosowanie dla nich. W kuchni, jako przechowywanie naszych ulubionych warzyw, owoców, może też służyć jako dekoracja lub wystrój pozostałych naszych pomieszczeń. Na pewno się przyda. Zobaczcie, jaka fajna, duża misa. Zestaw składa się z trzech różnych rozmiarów mis. Wszystkie parametry znajdziecie na naszej stronie internetowej. Zobaczcie, jak przecudnie prezentują się w takiej trójwymiarowej misce nasze ulubione warzywa, owoce. Pięknie i smakowicie, a trójwymiarowy design, zobaczcie, jaką robi robotę. Na pewno niecodzienny wygląd. Wygląda to smakowicie, elegancko. Zapraszamy do naszej strony internetowej zellerfeld kropka p l. Do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.